Zapraszamy na magiczny świąteczny koncert w naszej szkole. Czas poczuć magię świąt. Już dziewiętnastego grudnia o godzinie szesnastej sala gimnastyczna naszej szkoły zamieni się w miejsce pełne dźwięków, kolęd, świątecznych hitów i niespodzianek. Dlaczego warto przyjść? Usłyszycie najpiękniejsze kolędy i piosenki świąteczne w wykonaniu naszych utalentowanych uczniów i nauczycieli. Zobaczycie wyjątkowe występy taneczne i teatralne. Przygotowaliśmy coś dla każdego. Zobaczycie mnóstwo dodatkowych atrakcji, takich jak stoisko ze słodkościami, domowe ciasta i inne pyszności czekają na Was. Barszcz i pierogi. Klasyczne świąteczne smaki, które umilą ten wieczór. Popcorn, coś dla fanów chrupania podczas koncertu. Malowanie twarzy, świąteczne wzory dla dzieci i dorosłych. Kiermasz ozdób świątecznych i książek. Idealne prezenty i dekoracje prosto od naszych uczniów i nauczycieli. Warsztaty dla małych i dużych. Wspólne tworzenie ozdób, kart świątecznych i więcej. Spotkanie z Mikołajem. Zróbcie sobie zdjęcie i sprawdźcie, czy byliście grzeczni w tym roku. W przerwie będzie można odpocząć i cieszyć się rodzinną atmosferą przy przygotowanych stoiskach. Nie przegap tego wydarzenia, zabierz rodzinę i znajomych. Wspólnie wprowadźmy się w świąteczny nastrój. Wstęp dla każdego. Szkoła Podstawowa numer trzy w Wąbrzeźnie. Do zobaczenia!